Szanowni Państwo, mija wiek od wydarzeń, które zmieniły bieg historii i miały wpływ na historię i życie każdego z nas. Bo kim bylibyśmy dzisiaj, jakim językiem mówili, w jakim kraju żyli i w co musielibyśmy wierzyć, gdyby nie wydarzenia z sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. To tu na ziemi powiatu ciechanowskiego toczone były walki, które miały decydujący wpływ na wynik Bitwy Warszawskiej. Ciechanów, Przedwojewo, Sarnowa Góra, Żochy, Ojrzeń czy okolice Glinojecka to tylko niektóre miejscowości, które zaznaczyły się na mapie zwycięskiej Bitwy Warszawskiej. To wielka historia małych miejscowości, miejscowości powiatu ciechanowskiego. Dziś, w stulecie tych wydarzeń, odsłaniamy pamiątkową tablicę dla uczczenia pamięci tych, którzy walczyli na ziemiach powiatu ciechanowskiego i dzięki którym możemy być Polakami. Żołnierzom dwustu trzeciego Ochotniczego Pułku Ułanów majora Zygmunta Podhorskiego. Przypominamy bezimiennych bohaterów, często młodych, kilkunastoletnich chłopców, którym jesteśmy winni najwyższy szacunek i pamięć o ich roli w wielkim zwycięstwie w bitwie z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. To historia naszej ziemi, a naszą rolą jest pamiętać i pamięć o tych ludziach i wydarzeniach przekazywać młodemu pokoleniu, zgodnie z prawdą historyczną. Bo jak pisał Zbigniew Herbert, naród, który traci pamięć, traci sumienie.
Odsłonimy tablicę poświęconą żołnierzom dwustu trzeciego Ochotniczego Pułku Ułanów. Kolejną tablicę ufundowaną tu przez Towarzystwo Miłośników Ziemi Ciechanowskiej, a konkretnie, jak już mówiła pani starosta, przez jej sponsora, fundatora, wiceprezesa naszego stowarzyszenia, pana Bernarda Grzankowskiego. Jak zauważyliście, w podpisie nie jest Towarzystwo Miłośników jak zwykle, bo uznaliśmy, iż szacunek i hołd tym żołnierzom roku tysiąc dziewięćset dwudziestego należy się od całego społeczeństwa. Stąd w podpisie jest społeczeństwo miasta Ciechanowa. dwusty trzeci Pułk Ułanów często nazywamy, określamy mianem Pułku Kaliskiego, bowiem tu z Kalisza do nas przyjechał na front walczyć z bolszewikami. Oczywiście formowany był w wielu miejscowościach podka-, podkaliskich, każdy szwadron w innym, a było tych szwadronów pięć, w tym jeden karabinów maszynowych. W bardzo szybkim tempie ten szwa-, ten pułk był, y, że tak powiem, formowany, bo w końcówce lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, drugiego, drugiego sierpnia złożył przysięgę przed właśnie dowódcą, majorem Zygmuntem Podhorskim na rynku w Kaliszu, stąd to określenie pułk, pułk kaliski. Dwa dni później już jechał tutaj na front, y, Uzbrajany w trakcie podróży, szkolony, bo to byli głównie ochotnicy, oczywiście oficerowie byli zawodowymi oficerami skierowanymi z innych pułków kawalerii do dwustu trzeciego Ochotniczego Pułku Ułanów. W Ciechanowie y, znalazł się szóstego sierpnia, siódmego zajął pozycje obronne w okolicach Przedwojewa Dzbonia, a ósmego toczył, toczył walki. Oczywiście nie był w stanie obronić naszego miasta, dlatego wycofał się. Tu w Ciechanowie pojawił się jeszcze dwukrotnie, ale dzisiaj czcimy ten wypad dwustu trzeciego Pułku Ułanów, który miał miejsce piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, gdzie bolszewicy po prostu spanikowali. Nawet sami ułani tego pułku nie, nie sądzili, że mogą spotkać sztab czwartej Armii Szuwajewa tu w Ciechanowie. Tak się stało na szczęście, że Rosjanie, myśląc, że atakowa-, atakowane miasto jest przez znacznie większe siły, a tylko trzema szwadronami, a dwusty trzeci Pułk Ułanów tutaj atakował to nasze miasto, uciekli w panice, niszcząc, paląc po prostu radiostację. W ten sposób pozbawili łączności dowódcy frontu zachodniego, którym był Tuchaczewski, z czwartą armią, armią taką szturmową, która w awangardzie szła tego całego frontu wraz z konnicą Gajhana. Przez kilka dni, konkretnie dwa, żadne rozkazy Tuchaczewskiego nie docierały do czwartej armii. W ten sposób można było, jak wielu twierdzi, ocalić Warszawę, bo Tuchaczewski wydawał jasne rozkazy nakazujące wycofanie się czwartej armii na pozycje obronne już pod Warszawę. Prawdopodobnie i ta bitwa warszawska mogła mieć inny finał niż miała w rzeczywistości, na nasze szczęście. I proszę Państwa, w dwa tysiące czwartym roku, kiedy odsłanialiśmy pomnik poświęcony ułanom, znaczy rekonstrukcja pomnika w Przedwojewie, wówczas taki wielki zwolennik ufundowania tej tablicy, pan Jerzy Hieronim Olszewski, nasz działacz, powiedział: kochani, spełniliście moje dwa marzenia. Odbudowaliście pomnik P O W w Ciechanowie, pomnik w Przedwojewie, czekam na tablicę poświęconą ułanom dwustu trzeciego Pułku Ułanów, właśnie od tę tablicę. Wówczas złożyliśmy obietnicę, że zrobimy wszystko, aby ta tablica tu pojawiła się w stulecie wydarzeń. Dzięki przychylności Zarządu Powiatu Ciechanowskiego, no i wspomnianego pana Grzankowskiego, dzisiaj ją odsłaniamy. Z tym Przedwojewem związanych jest kilka takich ciekawych epizodów. No nie będę mówił o wszystkich, ale o jednym powiem. Otóż kiedy Zaprosiliśmy przedstawicieli miasta Kalisz na uroczystości. Oni w ogóle byli zdziwieni, że taki pułk był u nich zorganizowany. Ale to nie, nie jest to nic dziwnego, bowiem często tak się składało, że pułk był organizowany, później po zakończeniu wojny lokowany w innym mieście i nie wracał już do miejsca swojego formowania. Po uroczystościach przysłali nam przesyłkę, a w niej zdjęcia z uroczystości i lokalną gazetę, gdzie wielkimi czcionkami było napisane Cud nad Łydynią. I chcieliśmy, żeby na tej tablicy był napis Cud nad Łydynią, ale niestety nie ma tego w nazewnictwie takim powszechnym i I P N nie wydał na to zgody. A dlaczego chcieliśmy? Bo nam się to bardzo podobało i wśród naszych gremiów używamy tego na co dzień, bowiem korespondowało z cudem nad Wisłą. Ba, nawet czytając pewne y, artykuły, książki, spotkałem takie określenie: nie byłoby cudu nad Wisłą, gdyby nie było cudu nad Łydynią. Bo rzeczywiście to, co się wydarzyło, jak pisał w swojej książce Duchaczewski, Pochód nad, za Wisłę, ten epizod, któremu nawet nie, nie, nie zdawano sobie sprawy, jak ważny jest dla losów całej wojny, wojny polsko-bolszewickiej. Dlatego ten hołd tym ułanom, żołnierzom się należy.
Tak jak tu już słyszałam, jak pan prezes i pani starosta przedstawiała lokalnych bohaterów dzisiejszej rocznicy, dzisiejszych, dzisiejszej stuletniej rocznicy wydarzeń warszawskiej bitwy. No to jest takie rzeczywiście, co pan Eugeniusz powiedział, to jest chwalebne dla was. I P N nie wyraził zgody, czy, wa- czy ważniejsza jest Bitwa Warszawska, czy bitwa nad Łydynią. I to jest cenne dla państwa, mieszkańców tej ziemi, że swoich bohaterów po prostu dzisiaj wymieniacie swoich bohaterów tamtych dni. Dzisiaj, jak państwo wiedzą, w całym kraju odbywają się uroczystości. Ja już byłam na dwóch w różnych miejscach i każda społeczność, każda mała ojczyzna stara się podkreślić swoich bohaterów. I dziękuję pani staroście za to, że tutaj w Ciechanowie również zorganizowała taką uroczystość poświęconą setnej rocznicy cudu nad Wisłą. Szanowni Państwo, sto lat temu sowiecka armia parła na zachód, na podbój Europy. Polska stawiła czoło. I tak mało pamięta się o tym, jaką rolę my jako naród odegraliśmy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku.
Jak w tej chwili możemy sobie postawić pytanie, jak wyglądałaby nasza ojczyzna, gdyby nie cud nad Wisłą? Mamy też podwójne święto, święto Wojska Polskiego. Honor, odwaga, poświęcenie od dawna były wizytówką polskiego żołnierza. Bóg, honor, ojczyzna, który widnieje na pułkowych sztandarach, jest głęboko w sercach Polaków. Możemy być dumni z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i Bitwy Warszawskiej.